Wyobraź sobie nowy, wspaniały świat, w którym policjant wcale nie musi być sprawny fizycznie, kierowca nie musi posiadać koordynacji ruchowej, ratownik silnych ramion i pewnego chwytu. No dobrze, ale ktoś się spyta, co w wypadku, jeżeli strażak nie będzie miał siły wynieść kogoś z pożaru? To oznacza, że ofiara znalazła się w złym miejscu o niewłaściwej porze.
You couldn't carry my husband out of a fire, which my response is, he got himself in the wrong place if I have to carry him out of a fire.
<laughs> Witam Was. Morze i pożary w Los Angeles pochłonęły tysiące hektarów i zniszczyły wiele domów. 20 osób zginęło, a 180 tysięcy zostało zmuszonych do opuszczenia domostw. Jednak najważniejsze jest to, że w tamtejszej straży pożarnej trwa równościowa rewolucja. Z wielkim zapałem opowiada o niej Kristina Crowley, pierwsza szefowa straży pożarnej, która jednocześnie jest przedstawicielką mniejszości seksualnej.
I am super inspired.
She took time out of her already busy schedule to tell us about her vision for the department's future, one that includes a 3-year strategic plan to increase diversity.
People ask me, well, what number are you looking for? I said, I'm not looking for a number. It's never enough.
No i to jest dziedzictwo, którego nie możemy zmarnować. Owszem, występują przejściowe problemy, jak chociażby brak wody w hydrantach, ale widocznie taka jest cena postępu. Chociaż złe wieści na temat suchych hydrantów dotarły do pana Józefa, który skwitował to ze znaną nam charyzmą.
Give me a break. Give me a break.
No i mogę wam powiedzieć, że kroi się nie lada afera.
And the other thing is, look, I think you're getting a bad rap. I know you're getting a bad rap about these fire hydrants don't have enough water in them. Give me a break. Give me a break. What this is all about is the utilities, understandably, what they did is they cut off power because they're worried about these high tension lines coming down and causing more fires in the wind, right? When they do that, guess what? They shut off the power that controls the ability to pump the water. And so now you're getting generators here. I mean, this is complicated stuff. You're going to have a lot of demagogues out there trying to take advantage of it. But you're doing the right thing.
Otóż to nie jest do końca tak, jak mówi pan Józef, że do pracy hydrantów wymagany jest prąd. Chodzi o ciśnienie wywierane przez zbiorniki, a że w zbiornikach wody ubywa i to w zastraszającym tempie, ponieważ pobierają ją strażacy do gaszenia pożarów, to i ciśnienie jest niższe i hydranty nie działają. Mówi o tym dyrektor Departamentu Wody i Energii Los Angeles.
We ran out of water in the first tank about 4:45 p.m. yesterday. We ran out of water in the second tank about 8:30 p.m. and the third tank about 3 a.m. this morning.
Those tanks help with the pressure on the fire hydrants and the hills of Palisades. And because we were pushing so much water in our trunk line, and so much water was being used before it can get to the tanks, we were not able to fill the tanks fast enough. So the consumption of water was faster than we can provide water in our trunk line. So I want to make sure that you understand there's water on the trunk line. It just cannot get up the hill because we cannot fill the tanks fast enough.
What is the number of hydrants that could not get water because of these pressure issues? What percentage of the system in Pacific Palisades wasn't getting service at that point?
We were trying to keep water at all altitudes on the Palisades, and I think about 3 in the morning, that's when the hydrants went dry above the Brentwood area. We are able to push water on that trunk line on the east side of that, and we have some water on the higher elevations, 16 to 18,000, but at 3,000, at 3 a.m., all of the fire hydrants went dry in the Palisades. What are we doing now? We're sending about 20 water tanks for our construction crews full of water to support the fire department.
No i teraz kobieta albo nie ogarnia tematu, albo rozpaczliwie się broni, ponieważ zauważono, że mówiła tylko o zbiornikach zapasowych, które ze względu na mniejszą objętość szybko wysychają. Ale cały knyf jest w tym, że 117-milionowy zbiornik Santa Ynez w Pacific Palisades, kluczowa część systemu wodnego Los Angeles, był pusty z powodu remontu.
This was supposed to be the water to put out the Palisades fire. This is the Santa Ynez Reservoir. It's the water supply basically for the Palisades. When they first started fighting the Palisades fire, they ran out of water extremely quickly. Wednesday, 3 a.m., they were basically out. And there's been a lot of talk on why this happened. So how long has this <laughs> reservoir been empty for? Since February of last year. There was no communication from the Department of Water and Power to LAFD that there was a water supply issue. The firefighters, when they were started fighting the fires, no one informed them that the reservoir was empty. This reservoir holds 117 million gallons of water. The fire department was using a water supply from 3 backup tanks, each one only holding 1 million gallons of water. They say it's closed for maintenance to repair the lid that's on top of it. I don't know a lot about reservoir maintenance, but there's literally no construction materials or vehicles anywhere in sight. Also, with a reservoir like this, you can refill it or start to refill it. So another question is, if they saw the Santa Ana winds were coming and we have this remarkably dry wet season, why was there no attempt to start refilling it back up? I know I threw a lot out there, but I think we need some answers, guys.
No i tak się złożyło, że przez prawie rok pani nie znalazła okazji, by na ten temat porozmawiać, zawiódł przesył informacji. No, zdarza się, są ważniejsze sprawy. Dlatego też zakończmy ten materiał pozytywnym akcentem, ponieważ straż pożarna to nie tylko gaszenie pożarów. Dzwoniąc pod numer alarmowy, chciałbyś, żeby przyjechała do ciebie osoba taka jak ty, osoba, która zrozumie twój problem.
You want to see somebody that responds to your house, your emergency, whether it's a medical call or a fire call, that looks like you. It gives that person a little bit more ease, knowing that somebody might understand their situation better.
Sami musicie przyznać, że brzmi to pięknie, chociaż w moim wypadku do pożaru przyjechałby starszy pan z brzuszkiem, który nie dość, że nie miałby siły mnie unieść, to jeszcze by mi przykro powiedział.
Is she strong enough to do this? Or you couldn't carry my husband out of a fire, which my response is, he got himself in the wrong place if I have to carry him out of a fire.
Tak więc niech to będzie wspaniałą lekcją dla nas. Bądźcie mili, dbajcie o siebie, bo nie wiecie, kto przyjedzie was uratować. No i to tyle ode mnie i to tyle na teraz. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie. Może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami. I dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. A pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.